Gościem Dnia Radia Nadzieja jest dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Łomży Bernadeta Krynicka. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
W zeszły piątek odbył się ostatni międzypokoleniowy piątek na bulwarach. Był to udany cykl spotkań?
Oczywiście. Było bardzo miło, była pozytywna energia. Wiemy, że mieszkańcy Łomży i nie tylko, bo nie tylko mieszkańcy Łomży przybywają do nas na międzypokoleniowe ogniska, bo bardzo fajnie. My sami lubimy brać udział w tych wydarzeniach, bo energia z ogniska jest bardzo dobra dla ludzi. Mieliśmy zespół, gościliśmy Zambersów, Zamberwsi z Zambrowa.
Trudne do wypowiedzenia.
Oni byli też na naszym Dniu Folkloru Bulwary nad Narwią. Przyjechała cała ekipa, bardzo zadowoleni, w ogóle podziękowali nam za to, że zostali zaproszeni. I była bardzo dobra zabawa. No, ten piątek trwał najdłużej, bo to był ostatni piątek w tym roku, ponieważ zakończyliśmy, bo mamy teraz adwent. No i trzeba się przygotować duchowo teraz do świąt Bożego Narodzenia, ale międzypokoleniowe piątki wracają w styczniu.
Już w styczniu, tak?
Tak, wracają.
Czyli też będzie zabawa przy ognisku.
Tak.
I to faktycznie, no jak jest to kontynuowane, no to zainteresowanie było, bo przypomnijmy, że ta impreza właściwie zaczęła się w wakacje. Ona miała trwać przez wakacje.
Znaczy tak, były międzypokoleniowe czwartki, dyskoteki międzypokoleniowe w czwartki. One miały być w wakacje, ale przedłużyły się na cały okres wrześniowy. A w związku z tym, że były prośby, żeby jeszcze coś, no w ogóle prośba była, żebyśmy organizowali gdzieś w jakiejś sali dyskoteki. Ale my nie mamy sali, więc ja myślałam nad tym, jakąś nad alternatywą i wymyśliłam właśnie ogniska i śpiewanie przy ognisku, a w zasadzie to trochę mi podpowiedziała moja koleżanka, której bardzo dziękuję, Edycie Cymek. Bo to tak jak się z ludźmi rozmawia, się słucha różnych pomysłów, można to wprowadzić na swój grunt. I te ogniska międzypokoleniowe się przyjęły i to jest tak integrujące społeczeństwo. Ludzie się integrują, my z ludźmi się integrujemy, jest bardzo miło, bardzo dużo ludzi przychodzi, tych, którzy przychodzili na ogniska, na dyskoteki międzypokoleniowe, więc uważam, że warto i myślę, że to jest, przyszedł taki okres po tej pandemii, że ludzie potrzebują budowań takich imprez, gdzie się odnawia te relacje, buduje relacje, bo pozamykali się w domach, bo tak nas niestety to przytłoczyło i nauczyło siedzenia w domu. Więc myślę, że to strzał w dziesiątkę był, że otworzyliśmy się dla ludzi i dajemy im możliwość spotkania się i to tak naprawdę To nie są jakieś koszty, bo
No to też podkreślane jest, że to pieniądze idą na jakieś tam tańce i że właściwie no to MOSiR nie powinien takich rzeczy organizować.
znaczy ja myślę, że najlepiej jakbym w ogóle nic nie robiła, to moi niektórzy koledzy albo i koleżanki by były bardzo zadowolone, bo wtedy by była mowa, że ja nic nie robię, więc to jest nieprawda. My mamy, ja cały czas odsyłam do statutu i trzeba sobie tam poczytać, bo taniec to też jest sport, a zdrowie to zdrowie jest psychiczne i fizyczne i ludzi trzeba wyciągać z domu, bo w domu to już kiedyś, jak byłam dzieckiem, to słyszałam takie teksty, że w domu to ludzie umierają, więc nie można siedzieć w domu, a w ogóle leżeć i zajmować się oglądaniem tylko telewizji, która też bardzo dużo jest negatywnych informacji i to źle działa na naszą psychikę. Wiem, że ludzie potrzebują miejsca, gdzie chcą się spotkać i no, są budowane takie różne, powstają różne przyjaźnie i my też żeśmy się zaprzyjaźnili z mnóstwem ludzi.
To byli tacy stali bywalcy tych piątków?
Tak, oczywiście. A teraz jeszcze wrócę do tych kosztów. Proszę sobie wyobrazić, że my kupiliśmy z nadleśnictwa drzewo za 110 zł. Tyle nas kosztowało. I ono wystarczy nam i w tym roku, i w przyszłym. Jeżeli chodzi o inne koszty, to jest tak, że mamy swój sprzęt. To jest raz. Koszty to może gazu, bo mamy takie ogrzewacze duże, żeby było też, można było się ogrzać, jest ognisko. No i ja na przykład mam stałych sponsorów, którzy na przykład na to ognisko dostałam prawie 20 kg kiełbasy plus pieczywo za darmo, plus inne produkty i ciasto, więc nawet herbatę i kawę też dostałam, bo mam takich fajnych ludzi, znajomych, którzy nie żałują. I więc MOSiR nie ponosi żadnych opłat tak naprawdę tego typu.
No to jedna impreza i ile kosztuje MOSiR? Jeden taki piątek.
A nikt nad tym się nie zastanawiał w ogóle, panie redaktorze, bo to jest...
O, zaraz powiedzą, że jak to pani organizuje i rzeczy i nie liczy nawet ile to kosztuje?
Bo no to jest tak, że jeżeli, bo w ogóle jest zawsze informacja, że każdy przychodzi ze swoim koszykiem, ale jeżeli komuś coś zabraknie, to my poczęstujemy. I jeżeli mamy sponsorów, którzy nam dają to, co jest nam potrzebne, no to jest nasza praca, gdzie wszyscy chętnie przychodzą, bo też jest miło i sympatycznie spędzić czas sobie po południu. Ja wiadomo, to w piątek mi nikt za to nie zapłaci, tak jak i w czwartki, ale przecież przychodzę i byłam w każdą dyskotekę i w piątki, w każdy piątek przychodziłam na ognisko, więc widzicie, no, ja mam takich ludzi, którzy chcą sami przyjść, więc Wszystko kosztuje, a jak idziemy tym torem, no to przecież do parku wodnego dokładamy, do pływalni dokładamy, w zasadzie wszędzie dokładamy pieniądze, więc to jest, inwestuje tak naprawdę miasto, pan prezydent. I to jest takie działania, które są otwarte dla ludzi i to jest obowiązek miasta, prawda?
No to pewnie
Samorządu, żeby dbał o mieszkańców.
najwięcej kosztuje to zespół, ewentualnie DJ jakiś.
Ale my, a nie, to tak. Jeżeli chodzi o zespół, to mieliśmy wszystkie ogniska, to ci to byli chętnie i śpiewali za darmo i grali. Więc nie było żadnych kosztów.
No, okej.
A jeżeli chodzi o międzypokoleniowe dyskoteki, to był 1000 złotych za taki jeden czwartek. Czy to jest dużo? Powiedzmy 10 takich czwartków, 10 tysięcy. Czy to jest dużo dla takiego miasta wydać, żeby ludzie mogli się spotkać i spędzić razem czas i poruszać się?
No jak treningi miałem obok, to słyszałem, że zabawa była przednia, bo to aż na stadionie było słychać.
No widzi pan, więc ja myślę, że no to są tak niskie koszty, że tutaj nie ma, my mamy działać w myśli o ludziach, więc też podchodzę do tego, że no jeżeli korzystają z naszych usług niektórych, gdzie muszą płacić, więc jeżeli my coś damy od siebie, no to jest super, prawda?
No to jeżeli chodzi też o tych ludzi, czy zainteresowanie ludzi, mieszkańców jest lodowiskiem, bo lodowisko zostało pod koniec zeszłego miesiąca otwarte.
Tak, otworzyliśmy 22 listopada. No oczywiście ja miałam taki plan i taką ambicję, żeby jak najwcześniej otworzyć, ponieważ widzieliśmy w tamtym roku, że jest ogromne zainteresowanie, że ludzie tego chcą, że są stęsknieni i też to był strzał w dziesiątkę, ponieważ już mieliśmy w samym listopadzie wejść prawie 2700 wejść. Już nie mówię o takich wypożyczeniach, czy tam nie liczymy do tego łyżew i pingwinków. W ubiegły weekend też przerósł nasze oczekiwania mnóstwo ludzi, więc warto było. W tamtym roku nie mogliśmy otworzyć wcześniej, bo też chcieliśmy, ponieważ były rozgrywki piłki nożnej wojewódzkie i trwały i nie mogliśmy przygotować, a wiadomo, że to wszystko się działo na Orliku. I pogoda nam sprzyjała, więc mogliśmy to zrobić i działa. I warto było.
Czyli zainteresowanie jest, bo tak jak pani wspominała, że największe zainteresowanie jest zawsze w tym okresie przed świętami, tak?
Tak, tak, znaczy stary rok. Największy, bo myślę, że to też wynika z tego, że jest stęsknienie za czymś, że jest taki martwy sezon, że nie ma co robić, jesień i tak będziemy się starali otwierać wcześniej. Oczywiście jak będzie lodowisko, rolkowisko, no to już w październiku będzie na pewno otwarte lodowisko.
No właśnie, lodowisko, rolkowisko, duża Atrakcja to będzie nie tylko w mieście, ale i w regionie?
Myślę, że tak, że w okolicy nie ma takiego obiektu. Tym bardziej, że no, będzie lodowisko mogło trwać, powiedzmy otworzymy od października do marca. Też będziemy to miarkować, bo to trzeba obserwować, jakie jest zapotrzebowanie, ale potem możemy wykorzystać to do różnych gier zespołowych, czy to siatka, kosz, będzie ścianka wspinaczkowa. Także jest to możliwość, tak, że zależy wszystko od naszej kreatywności.
Korty tenisowe będą, bo wiemy, że w Łomży jest kilku tenisistów, nawet więcej jak kilku. No i oni na przykład, jak jest ten okres zimowy, no to jeżdżą do Ostrowi chyba.
Znaczy korty tenisowe no raczej na lodowisku, rolkowisku to nie będzie. Mamy korty tenisowe przy obiekcie na ulicy Zjazd przy stadionie. One w tym roku pracowały rekordowo, dzięki temu, że były w samoobsłudze, więc to był rekord. Otwarte były od 6 do 22. Dwie opcje z oświetleniem i bez. I to był bardzo dużo wejść.
No to tak popatrzymy, że w Łomży jest park wodny, będzie to lodowisko, rolkowisko, no to dwa takie duże obiekty, których ciężko nawet znaleźć w większym mieście jak Łomża.
Oczywiście, ja myślę, że Łomża ma bardzo bogatą ofertę i jeszcze jak dojdą do tego bulwary rozwinięte, ta teraz drugi etap, potem trzeci, to będzie naprawdę bardzo dobra oferta. Mamy S61, obwodnicę, można tam w godzinę 15 dojechać do Warszawy, także to jest bardzo korzystne dla Łomży. Takie warunki, budowanie takich warunków dla ludności, to myślę, że to jest właśnie, to jest taka rola prezydenta. Stworzyć bardzo dobre warunki, żeby ludzie chcieli tu być, mieszkać, a jak jeszcze będzie kolej szybka, także ludzie uciekają z dużych miast. Wiem, że po pandemii, jak były sprzedawane, wystawiane domy w okolicy Łomży, no to warszawiacy kupowali.
No tak,
Ludzie chcą po prostu uciekać z tych dużych. No część chce uciec z dużych aglomeracji, bo tam dużo marnujemy czasu na dojazdy.
no żeby jeszcze kolej była tak szybka, jak zapowiadano wcześniej, że 40, no powiedzmy godzina do Warszawy, a nie godzina 40, jak to będzie, to w ogóle albo coś się jeszcze zmieni, to tak, to się okaże.
Tak, no zobaczymy, może jeszcze coś się zmieni.
No właśnie, no to dojdzie nowy obiekt, lodowisko, rolkowisko, no MOSiR będzie zajmował się tym obiektem, no to pewnie i kolejny, no samochód by się przydał, <laughs> tak, kolejny obiekt do sprawdzania.
Znaczy chodzi o to, że tych aut takich osobowo-dostawczych to my w ogóle nie mamy i one są niezbędne i myślę, że ten jeden samochód, który był obiecany już na sesji, że w przyszłym roku, to będziemy mieli, ale to i tak jest mało, bo żebyśmy wykorzystali organizacyjnie wszystkie nasze możliwości osobowe, no to podstawa to jest organizacja pracy i narzędzia pracy, więc jeżeli chcemy, to na to wpływa z 90%, żebyśmy mogli, to wszystko dobrze działało, więc To jest podstawa.
To będzie ten samochód?
Liczę, że tak.
A coś się zmieniło od tej październikowej sesji?
Na razie no, zmiany w budżecie przeszły w listopadzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Znaczy jestem przekonana, że będzie dobrze.
Na Stadionie Miejskim wymieniono system zraszaczy murawy. No to tak, mamy wymieniony ten system, była też bieżnia, czy jeszcze jakieś plany są?
Znaczy tak, wymieniliśmy, zamontowaliśmy 25 nowych zraszaczy na płycie głównej oraz boisku bocznym. I chcę podkreślić, że to też mogliśmy to zrobić, ponieważ dzięki temu, że dochód był większy i to przesunięcie było z dochodu na te działania. I dotychczasowy system działał manualnie, a teraz wprowadziliśmy nowoczesne rozwiązanie i sterowanie online. Więc to jest krok do przodu, ale też zakończyliśmy modernizację monitoringu na stadionie, więc demontaż starych kamer, montaż nowych i przewodów, także to też i też dlatego to zrobiliśmy, bo mieliśmy zwiększony dochód. Udało nam się i te działania takie modernizacyjne, one są niezbędne, ponieważ obiekt MOSiR ma 15 lat. Cały czas te działania trwają i działają i możemy to robić dzięki temu, że firma jest dobrze zarządzana, mamy dochód zwiększony, więc nawet na parku wodnym wytwornice ozonu, które też będą kosztowały około 90 tysięcy, też wymieniamy. One są też już zużyte i też z tego dochodu naszego, więc warto jest dobrze zarządzać i prowadzić taką system gospodarczy, żeby móc inwestować w firmę. Wiadomo, że ona musi być zadbana, żeby chcieli ludzie z naszych obiektów korzystać. No bieżnia jest świetna, już mieliśmy zawody i ma certyfikat i jest zainteresowanie, bo już na obozy dzwonią do nas i chcą, by był człowiek i bardzo mu się podobał obiekt, więc to wszystko będzie przynosiło nam korzyści.
To wcześniej MOSiR był źle zarządzany?
Powiem tak, każdy ma swój sposób na zarządzanie. Myślę, że nie ma co tam... No, na pewno każdy coś tam swoje dobrego zrobił. Także panie redaktorze, pozwoli pan, że nie będę... Bo dużo rzeczy też było zrobionych, więc tutaj nie będę się...
<laughs> Jak na panią bardzo naprawdę polityczna, wyważona odpowiedź.
Znaczy, bo też widzę, wiele rzeczy było zrobionych dobrze, bardzo dobrze, więc tutaj jak gdyby miarkuję też, nie?
To tak, to ten system zraszaczy, on był, już konieczność była wymiany tego systemu?
Oczywiście, że tak, tak, bo to one już się pozapadały i trzeba było je podnieść do góry. Część płyty nie była w zasięgu zraszaczy, więc trzeba było ręcznie podlewać i to było widać, że tam gdzieś są łaty i boczne też. Także tutaj niezbędne to było. Najpierw mieliśmy tą kwotę przeznaczoną tylko i wyłącznie na główną płytę, ale udało nam się znaleźć firmę i takie rozwiązanie, że mamy dwa boiska i to już jest naprawdę dobra inwestycja.
6 grudnia Mikołajki, co na tę okazję przygotował MOSiR?
Więc mamy mikołajkowe zawody pływackie dla dzieci w parku wodnym. Organizatorem zawodów jesteśmy my i uczniowski klub sportowy Butterfly. Zawody rozpoczynają się o 10:00, 5 grudnia, ponieważ 6 grudnia miasto organizuje Mikołajki w parku Jana Pawła II, no i nie będziemy konkurencją, więc mamy tak naprawdę 6 kategorii wiekowych i ten z podziałem na roczniki od 2013 do 2018 i młodsze, więc będzie razem 200 zawodników. Najmłodsi będą nawet z 20 roku, czyli pięciolatki i to będzie ponad 300 osobostartów, więc takie naprawdę rekordowe zawody będą. No i szkoła specjalna też będzie brała udział, więc oni będą tylko, zawodnicy będą w startach w dystansie na 25 metrów. Oczywiście to wszystkie starty, kategorie będą i na płeć podzielone, więc fajnie, że możemy coś takiego zrobić. Udział będą brały też szkoły przede wszystkim, ale też ze szkółek pływackich.
I jeszcze warsztaty będą.
Oczywiście 6 grudnia organizujemy i to przed tym, bo o 14 czy o 15 zaczynają się Mikołajki organizowane przez miasto, więc od 12 do 14 organizujemy mikołajkowe warsztaty dekorowania ciasteczek. Jest to coś nowego, ponieważ wejście jest wolne, mogą przyjść rodzice z dziećmi, udział w warsztatach jest bezpłatny. I to będzie na pierwszym piętrze Parku Wodnego, także zapraszamy serdecznie. No oczywiście, jak pan redaktor pozwoli, no to zapraszam też, bo 12 grudnia w piątek o godzinie 17 odbędą się 12. Mistrzostwa Łomży w piłkarzyki.
One odbędą się na stadionie w sali VIP i zgłoszenia są przyjmowane na naszej stronie do dnia 11 grudnia i wiek od 16 roku życia, także zapraszamy.
To już na koniec, bo wystartowały miejskie ligi koszykówki i piłki nożnej. Drużyn trochę się zgłosiło.
Tak, tylko jeszcze pan redaktor pozwoli, to żeby mi nie umknęło, 19 grudnia będzie świąteczny wieczór saunowy w strefie spa w Parku Wodnym, także też zapraszam.
Mhm. Czyli w strojach świątecznych trzeba się będzie ubrać, czy... Bo jest to tematyczne, tak? To może jakiś taki...
No tematyczne, więc tutaj zostawiam. Świąteczny wieczór poprowadzi Daniel, więc to jego kreatywność. Zobaczymy, co będzie. A jeżeli chodzi o miejskie ligi, no to mamy Miejską Ligę Koszykówki, która rozpoczęła się 23 listopada. Zgłosiło się 8 zespołów, to naprawdę dużo. Zajęcia, te spotkania odbywają się w sali sportowej Szkoły Podstawowej numer 10. Także zapraszamy obserwatorów, kibiców, żeby wzmacniać drużyny. No i halowa piłka ligi, Miejska Liga Piłki Nożnej. Pierwszy gwizdek był 30 listopada i też zgłosiło się 14 drużyn, to naprawdę drużyn to jest bardzo dużo. I rozgrywki odbywają się w hali sportowej drugiego LO. Także zapraszamy, więc to trwa. I panie redaktorze, no jeszcze może coś powiemy, co będzie w styczniu.
<laughs> No dobrze, to proszę mówić.
No w styczniu już, tak jak mówiłam, odbędą się półkolonie. Będą ferie oprócz tego będą ferie na lodzie, ferie w wodzie, więc tutaj przygotowujemy się do tego, więc będzie się działo, no i będą ogniska międzypokoleniowe. A co jeszcze, to my cały czas myślimy, żeby coś się działo.
Tak, a my będziemy oczywiście o tym wszystkim informować. Dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Łomży Bernadeta Krynicka była gościem Dnia Radia Nadzieja. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję Państwu, życzę dobrego, udanego dnia. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję.
Nasz gość dnia.